Rozdział 2. Zaskoczenie na żaglówce było całkowite. Wszyscy znali Leningrad z opowieści jako wielkie miasto z mnóstwem kanałów i mostów. Nigdy nie trafili na najmniejszą wzmiankę o klifach i ciągnących się za nimi łąkach. Sytuację, w jakiej się znaleźli, dość trafnie oceniła mamusia Muminka, która pierwsza obudziła się po tym, kiedy łódka miękko wylądowała na mieliźnie. Wyszła w koszuli nocnej na pokład, popatrzyła zaspanymi oczami na klify oraz wschodzące słońce, po czym wróciła i wyszeptała swojemu mężowi do ucha. Kochany, zdaje się, żeśmy wpadli w niezłą kabałę. Zamiast śniadania nastąpiła szybka zbiórka całej załogi na naradę. Tatuś Muminka miał już rozpocząć przemowę w swoim stylu, ale zanim zdążył, mała Mi otworzyła usta i wypaliła szybko. To żeśmy się wdupcyli na mieliznę w nieznanym miejscu. Jesteśmy zdani tylko na siebie. I jeszcze w takim momencie wspominać o kabale to tak oczywiście antysemickie. Fuj! Po czym wypakowała mały ponton, kazała Muminkowi go napompować, następnie zwodowała go i popłynęła w stronę lądu. Zabrała ze sobą trochę przedmiotów o wartości handlowej, wyliczając przy tym głośno, po ile będzie musiała się złożyć reszta załogi, żeby zrekompensować jej straty. Wróciła dopiero wieczorem szalupą razem z 4 sowieckimi żołnierzami. Puściła zdumionym Muminkom oczko i powiedziała: Nic im nie zrobiłam, trochę szkoda. Faceci w mundurach pomogli zepchnąć żaglówkę z mielizny, a jeden z nich został na łodzi i miał za zadanie nawigować ich do portu w Kuressaare. Mała Mi po drodze opowiedziała reszcie, że w zasadzie to się dobrze składa, bo ominęli Leningrad, a od żołnierzy zdobyła dużo towarów za cenę zaledwie 2 radyjek i 2 golarek elektrycznych. Poczęstowała też tatusia Muminka wojskową machorką, a mamusi Muminka podarowała 6 puszek konserw wieprzowych. Pannie Migotce i Muminkowi nie dała nic, mówiąc, że co prawda dostała jeszcze wódkę, ale ta przyda się na potem.
Stolica wyspy, miasteczko Kuressaare, zdecydowanie nie przypominała Leningradu. Najbardziej niepocieszona była mamusia Muminka, która miała w planie zakup podręczników botaniki dla Paszczaka oraz futra z lisów dla siebie. Dysponowała wystarczającą ilością dewiz, czym nikomu się specjalnie nie chwaliła. Ale gdyby ktoś zapytał, skąd ma pieniądze, powinien się domyślić, że mamusia Muminka była z natury oszczędna, a w Dolinie Muminków nie było za dużo możliwości szastania walutą. Na wyspie spędzili 3 szczęśliwe dni. Panna Migotka przesiadywała całe poranki i wieczory z miejscowymi dziewczętami w jej wieku i śpiewała z nimi estońskie pieśni o kołyszących melodiach. Muminek razem z tatusiem Muminka łowili ryby z pontonu, albowiem mieli za cel unikać rozzłoszczonej na tatusia mamusi Muminka, która z furią przelatywała przez łąki w poszukiwaniu najlepszych ziół na nową tynkturę. Przez kilka dni spędzonych na powietrzu złość związana z pominięciem Leningradu zupełnie się z niej ulotniła. Mała Mi grała z żołnierzami bardzo na poważnie w karty i flirtowała z nimi, więc pozwalali się jej oszukiwać. Z wyspy wyruszyli w lepszych humorach, zaopatrzeni w zioła, suszone ryby, estońskie pieśni oraz wygrane w karty wyroby radzieckiego przemysłu. Obrali kurs na południowy zachód.